Hiszpania. Może właśnie z takiego kielicha pito wino po upadku Grenady. Barokowy, srebrny kielich mszalny. Szkło warstwowe, XIX wiek, Czechy, Fritz Heckert, międzywojnie, już powojenny maluszek Römer i tak lubiane przez Państwa szkło profesora Horbowego. A przecież wygodniej, a na pewno taniej byłoby pić wino z kubka po jogurcie, w tym wypadku po ajranie. A jednak tego nie robimy. A forma wciąż trwa. I właśnie taka sama jest kultura. Nie jest najtańsza i nie jest najwygodniejsza, ale pozwala trwać. Przetrwać.